Witam wszystkich serdecznie. Nocne gotowanie z June. Ryż smażony z jajkiem i warzywami. Teraz wchodzi kacze jajko. Tu widzę jakaś wołowina. Dwa kacze jajka. Nic. Chicken powder, czyli jakiś tam chemikalia.
Chemikalia, to jest ten, tak to się glutaminian sodu.
Ile? O, glutaminian sodu tutaj pojawia.
Tak. To się
A i jeszcze zieleninka do tego wszystkiego. Pok choi.
And you have uh, fried rice. I have this one. You plate here.
Dobra. I ona teraz jeszcze jajko w to wrzuca.
Okay.
Dobra, mamy po dwunastej, ale jeszcze zjemy. Trzeba coś zjeść, ja głodny jestem. Witam dnia kolejnego. Słuchajcie, po prostu jest urwanie chmury. Słuchajcie, ja się teraz wybieram na miasto, muszę coś załatwić i chodźcie ze mną. Krzysiek będzie tutaj siedział, pilnował, a June jedzie gdzieś do sklepu. Słuchajcie, jestem na mieście, załatwiłem sprawę i zaraz muszę no, wracać do siebie, nie? Tym bardziej, że kropi dosyć mocno. Nie powiem, żeby lało. Akurat takie okno jest, bo generalnie cały czas pada. Tak więc szukamy, wzywamy tuk-tuka i jedziemy, tylko pójdę, idę pod jakieś miejsce, gdzie na mapie będzie jakiś punkt, tak?
No, budynki tutaj robią wrażenie, to wszystko jest z widokiem na zatokę z tych gór wyższych pięter. I jeszcze z perspektywy, bo ciężko te budynki uchwycić. Tam się kolejne budują. To niektóre szkieletory, co niektóre już skończone. No i tam jest Zatoka Tajska. Wygląda to potężnie, widzicie tam z tyłu to wszystko się buduje jeszcze. No tam już się nam wyłoniło to centrum handlowe. Tutaj też ładny hotel. I budowy tam z tyłu, widzicie, kolejne się dobudowują. To z przodu jest zatoka, ale tam straszne ciemne chmury, ja powinienem już uciekać. Ja wróciłem do nas, zobaczcie, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że nas nie zaleje. Nie mogę tam podejść teraz, bo June zmyła podłogę, to jej tutaj nabrudzę. Jedynie z daleka nagram, że coś gotuję. Zooma. June przygotowała lunch. Także tu mamy rybę, tu mamy wołowinę i kaczkę chyba. Mhm. A tu mamy sosik. A te ogórki już się robią. Widzicie, u góry one nie były do końca chyba. Ona przygniotła czymś, ale puszkami. U góry jeszcze widzicie inny kolor zupełnie. Tu mamy jeszcze na później. To teraz przechodzi, fajnie się marynuje. A tu jest ta zupa rybna, taki sosik rybny, który jemy z, przed chwilą pokazywałem, z ryżem. Dobra, pada, tak więc nigdzie się nie pójdzie. Tak nie było w planach. Ja na dzisiaj mam zadanie złożyć grilla i złożyć stół roboczy z nierdzewki. Tak więc zaraz pójdę, albo zacznę od stołu, albo od grilla. Powiedzmy, że od grilla.
Najważniejsze. Chociaż nie instrukcji. Już żałuję, że to otworzyłem, bo Marcin ma doświadczenie, może by przyjechał, złożył. A tych elementów trochę tutaj jest. Ja nie wszystko wypakowałem, ale to jest dwie godziny roboty. O, ale żem się wkopał. Może to faktycznie zamknąć i zajmę się stołem, a Marcin może przyjedzie, to będzie wiedział. Mówię Marcin z kanału Popatrz Pieprz. Tak, spakowałem to z powrotem. Jak Marcin przyjedzie, na razie to nie jest potrzebne, to mi pomoże. Srejlej wybiera się na zakupy, ale pada, więc się chyba nie wybierze. Wiązanie kuca na długich włosach. To nie mam z tym problemu. Na szczęście, może i na nieszczęście, nieważne. No i co? Słuchajcie, ale biorę się za ten stół, tak? No, na razie go tutaj przyniosłem, muszę sobie chwilę przerwy zrobić. Też mi będzie pomagał. Słuchajcie, pewnie się dziwicie, że ma obrożę, ale sytuacja taka, że June porozmawiała tutaj z jednym Chińczykiem. Ja też wtedy podszedłem, a mówiłem jej, za dnia trzeba z szefem tego wszystkiego gadać, bo ten Chińczyk mówi, że on nawet nie wie, że tutaj jest jakiś pies, bo on tu tylko mieszka u swojego szefa. Zobaczcie, już mi pomaga rozpakować. No i ten doniósł szefowi, pewnie po-, pomyśleli, że my się skarżymy, że nam przeszkadza, to kupił obrożę i przywiązał psa. To dzisiaj mu mówię, słuchaj, to nie o to chodziło, niech sobie u nas biega, nie ma problemu. To mówi okej i, i mi pomaga, widzicie, nie? Ale Chińczyk pomyślał, że, że, że nam przeszkadza, że, że nie chcemy i tak dalej, nie? No to wziął, kupił obrożę, uwiązał i tyle. Słuchajcie, przez ten deszcz mamy duże szumy na mikrofonie, no ale trudno, inaczej być nie może. Słuchajcie, piękna nierdzewka z Chin. To jeszcze za czasów pierwszej Polonii przyszło. Teraz zrywamy folię ochronną z tej dolnej półki. Tam blat później. Na razie wykonaliśmy tyle i teraz górny blat trzeba będzie przykręcić. Ten, ale też z niego folię ściągniemy. Folię w sumie z niego to można później ściągać. Chociaż tak, bo tu nie ma nic pod spodem, to sobie później już na stojąco. No i dobra, złożyłem sam, a się przy tym upociłem.
Australia mi przytrzymała nogi na początku, nie moje, tylko od stołu. Jak to się skręcało, żeby prosto trzymała. Ja dokręcałem sobie śruby, później już sobie dociągałem, to już na czterech nogach, nie? Później blat położyliśmy z Krzychem, no i śruby podociągałem teraz wszystko imbusami, jest jak należy. A dziewczyny pomogą mi składać ten taki lekki, materiałowy, ale to masa elementów. Pytają się, czy coś mogą pomóc, to mówię, możecie. Co możecie usiąść, pogadać i składać. No coraz lepiej im się to buduje. Powiem wam, że no to może być na jakieś naczynia, tak? Do suszenia garków i tak dalej. Ale idzie takie bardziej gęste z nierdzewki z Chin. To też zresztą z Chin przyszło. Ale idzie takie porządne z nierdzewki całe i z siatką, czyli jakieś mniejsze rzeczy nie będą wypadać. Dobra, dziewczyny złożyły. To jest trochę krzywe w jednym miejscu, widzę. Tutaj. This is problem. Dobra, tutaj mamy te pojemniki, te pudeł-, pudełka. Ten grill to jest, mówię, zapasowy, tak żeby dla siebie coś małego zrobić. Nie rozpalać dużego. Duże, duży. Marcin się zapowiedział, słuchajcie, ale to już tak odcinki pójdą, że Marcin może przyjechać. To pójdzie do kuchni i mam na to plastikowe pojemniki, takie kuwety plastikowe, żeby coś tam do środka wkładać, bo to co mniejsze to przepadnie przez te szczebelki, co większe może być jakiś garnek, się suszyć. No ten stół też oczywiście na kuchnię idzie lub tutaj, bo to jest stół do wydawania, tak? Że tutaj stawia talerz, wykłada danie, czy pizzę, czy na tym pakuje. To nie jest stół, ponieważ on też jest taki, nie wiem, jakby tam coś na nim kroić, czy coś, to, to jest stół do wydawania, tak czy inaczej, ja go tak nazywam, do wydawki. I on może stanąć też tutaj, w tym miejscu, żeby z kuchni ktoś przychodził i kelnerka, czyli pewnie ta pani, będzie już podawać dalej, lub będzie na kuchni, jeżeli zobaczymy tam technicznie, jak to będzie rozwiązane. No te stoły i te krzesła, to mamy szesnaście krzeseł, jedno tam gdzieś z boku. I te stoły, one będą na noc tutaj właśnie składowane, czyli to będzie przesunięte i na dzień wystawiane na zewnątrz. Tak jak już mówiłem, tutaj chiński stół, tu loża, tu muszę jakiś stolik dokupić. I biuro prezesa w opłakanym stanie niestety. Czekamy, o właśnie wkrętarka już powinna przyjść, a wtedy muszę to poskręcać. A Marcin przyjedzie, grilla skręci, pięknie. Dobra. A dziewczyny jadą na plażę, mówią, jak po złożeniu tego. No dobra, jedźcie, nie? Krzycha też nie ma, bo sobie poszedł na jakiś dłuższy spacer. Krzychu jak pójdzie na spacer, to nie wraca bardzo długo, bo idzie na pieszo do centrum miasta. No dobra, ja zostaję na terenie obiektu.
O, June wróciła, naprawiła koło. To było zepsute. How much?
Fifteen.
fifteen?
Yeah, one five.
One five, okay.
I need cash. I don't have cash.
You need cash.
Uh, no, I don't.
Not A B A?
I don't. I need money. I wanna buy something. I have.
Okej.
I don't know.
Dobra, dałem June cash, bo zawsze mamy problem z cashem. Znaczy zawsze, często, bo nie wszyscy przyjmują tutaj te płatności. Ja się przyzwyczaiłem do płacenia telefonem. Później się ten cash wypłaci, to, to zejdzie i, i nie wiem, gdzie jest bankomat tutaj w ogóle nawet i tak dalej. Nieważne. Dałem jej już ostatni mój cash. Teraz już mogę płacić tylko telefonem.
Okay.
Dziewczyny jadą na plażę. Ej, ja ci dam, ja ci tu dam. Nie, nie, nie. Tak się bawić nie będziemy, bo pójdziesz tam do swojego pana Chińczyka i będziesz siedział tam na tym, na ganku z tyłu. Ja ten, ja już rozmawiałem z nim, tak chyba mówiłem wam to. Nie, w porządku Chińczyk, tylko myślał, że nam ten pies problem stwarza. Tylko z drugiej strony on stwarza problem taki, że on się do nas przyzwyczaja, nie? No niestety tam nie wiem co zrobić. No jak ma wyjść tam i siedzieć, deszcz pada na tym z tyłu tam w tej dziurze, no to już niech se tu lata, nie? Zresztą tutaj te, te psy tak mają. Gdzieś pojadą na wieś, trochę tu, trochę tam podróżują. Kur... Czy ty nie rozumiesz, że nie chodziło mi o tamtego klapka, tylko żadnego klapka masz nie gryźć? To teraz sobie wziął moje klapki. Dlaczego psy zawsze gryzą to, co... O, no niech sobie właśnie karton gryzie. Co to jakieś stare gacie były jako szmata. Ale nie chcę mu tego też dawać, bo się nauczy, że można gacie pogryźć. On później nie rozróżni, że to są moje gacie, czy to były do wyrzucenia gacie. Trzeba mu jakąś zabawkę może kupić, zrobić. O, ze starych gaci, co tutaj jakiś szmat zostało, co ktoś tu mieszkał. Ej! Hu! Jeszcze raz i jedziesz do Chin. A tam wiesz, co cię czeka. No. No jest wojna. Jakiś pies też suka. Bo to nasz też suka jest. No to mówię on, bo pies, tak? Przyszła na nasz teren. To jest pies, kto pamięta, którego ja nagrałem swego czasu tam w świątyni. Okocił się, ja mówię tak, oszczenił. To musi karmić, niech żre.
Ta ulica to jakieś tam punkty tutaj różne są, nie? To są te psy ze świątyni, tak? Ten... Mówiłem, ja tu nie mogę dokarmiać psów czy coś, bo tu jest dużo takich pół, półbezpańskich psów, nie? I też mówiłem dziewczynom, jak chcecie nawet temu naszemu dawać, to z tyłu, na, tam na ogródku. Tam, żeby wiedział, że ma miskę. Nie może być tak, że będzie dostawał jedzenie jakiekolwiek na froncie tutaj lub u nas na restauracji, ponieważ jak przyjdą klienci i będziemy go chcieli nie zamknąć, tylko żeby sobie chodził wolno, to zacznie zaczepiać klientów, nie będzie wiedział, o co chodzi, pomyśli, że ze stołu można dostać, tak? Będzie piszczenie i tak dalej, nie każdy to lubi i w ogóle nikt tego nie lubi raczej. Normalny pies też musi wiedzieć, jak się zachować przy stole. Oczywiście wspomagamy i wspieramy, nie? Ale, ale, ale wychowujemy, o. Nasz pies, już na niego mówię nasz pies, ale zobaczcie, on dorwał tą część pyska świńskiego z zębami tutaj. Normalnie szczękę. Widzicie? No, o, o, widzicie? O, jak bierze. Tutaj zęby są świńskie. No, nikt ci nie zabiera. Kumple. Ma kolegę. Musi się uczyć walczyć. Takie coś to nauczy walki. Taka zabawa. Powiem wam, że same obalenia, ale tamten pies to ma dużo braci i sióstr i, i tam ich jest wielodzietny miot. Także oni wiedzą, jak walczyć. A, a nasz, kurczę, musi się uczyć. Nasz. To nie jest nasz, to jest sąsiada, ale nasz, tak? Walka w parterze z pleców to też taktyka. Dziewczyny przyjechały, przywiozły kukurydzę, jedną sztukę. Nie wiem dla kogo to.
From three.
O, odebrały te z J and T wkrętarkę, czyli będę mógł zrobić ten. It's only... Aha, to może tam w środku mi włożył. Kłódki miał włożyć. Dobra, mamy tą towar. For me?
Yeah.
O kun.
Yeah, for you, but I pay.
You're welcome. Dziękuję.
I give you, but I pay.
Trener wskoczył do akcji. Niestety nasz nie ma treningu, nie? Bo widzę, że tamta matka to trenuje tego młodego, bo też weszła w akcję przed chwilą.
Dobra, no to ja sobie jeszcze biorę kukurydzę z solą kłodawską. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Akcja się zaczęła już od jakichś tam kilku odcinków. Pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie i to, co najwięcej możecie dla mnie zrobić, to fizycznie opowiedzieć o tym kanale swoim znajomym, żeby wpadali, o ile wam się podoba, oglądacie, że jest taki człowiek w Kambodży, coś tam robi, czasem lepiej, czasem gorzej, czasem jaj-, nudną jajecznicę, czasem coś jest takiego nietypowego w tym kontencie, czegoś, czego nie możecie znaleźć w Polsce i to wam chcę pokazać. Taki inny, inny lifestyle niż ogólne przyjęte normy. Tak czy inaczej, pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!